Siemaneczko, moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Robloxa na moim kanale. Kontynuujemy sobie naszą serię, w której czekamy na święta. Mamy dzisiaj dziewiątego grudnia i do dwudziestego czwartego grudnia zostało już tylko piętnaście dni. A w dzisiejszym odcinku zagramy sobie Christmas Tower Obby i zobaczymy, czy uda mi się przejść tutaj wszystkie etapy i czy uda mi się dostać na sam szczyt wieży. Myślę, że możemy zaczynać. Pierwszy etap nie powinien być jakiś mega trudny. Na razie musimy tutaj tylko uważać, żeby nie spaść. Okej, pierwszy etap jest już za nami. Mamy teraz tutaj chyba checkpoint. Tak, to jest chyba checkpoint. Dobra, lecimy sobie dalej. Teraz musimy uważać, żeby tutaj nie spaść. No, na razie jest naprawdę mega łatwo. Nie mam na razie tutaj jakichś większych problemów, żeby tutaj to obby przejść. I jestem ciekawy, ile jeszcze etapów mi zostało do tego, żeby dostać się na sam szczyt tej wieży. Udało się przejść kolejny etap. A i teraz musimy skakać z tego, co widzę, po choinkach. Dobra, mam nadzieję, że nie spadnę, chociaż nawet jeśli spadnę, to i tak mam tutaj checkpointa już, więc i tak bym się odrodził tutaj w tym miejscu i nie musiałbym zaczynać od nowa. Dobra, mamy kolejny checkpoint. Muszę uważać, żeby tutaj nie spaść na tym etapie. O nie, i spadłem. Dobra, muszę to robić sobie szybki reset, żeby wrócić na checkpointa. Mam nadzieję, że teraz mi się uda. I jest. Kolejny etap już za mną. Okej, tutaj myślałem, że to się będzie ruszać, ale z tego, co widzę, to się nie rusza, więc naprawdę bardzo prosty etap. Ile jeszcze tutaj tych etapów mi zostało? Tam jest już chyba koniec, także jestem już naprawdę bardzo blisko. Dobra, to jest mega łatwe, tylko trzeba uważać, żeby tutaj mnie to nie zabiło. Dobra, udało się. Teraz tutaj muszę tylko skakać, więc to jest naprawdę bardzo prosty etap. Myślę, że na tym nie powinienem zginąć. Okej, mamy kolejny checkpoint i czy to już jest wszystko? Czy ja w tym momencie ukończyłem grę? Rest of the Obby coming soon. Happy Holidays. Czyli wkrótce będzie kolejna część Obby, czyli ta gra będzie jeszcze kontynuowana. No i oczywiście tutaj twórca gry życzy nam wesołych świąt. Mega fajne obby, fajnie mi się w nie grało. Myślałem, że przejście tego obby zajmie mi troszeczkę więcej czasu, no ale jak widać dosyć szybko sobie z tym obby poradziłem. Udało mi się przejść przez wszystkie etapy. No a w tym odcinku to będzie już wszystko. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, no to oczywiście możecie zostawić łapeczkę w górę i zasubskrybować mój kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie, bo lecimy po cztery tysiące subskrypcji. Trzymajcie się i do zobaczenia już jutro w kolejnym filmie.